Rumień guzowaty, przyczyny, objawy i leczenie. Rumień guzowaty to choroba zapalna skóry i tkanki podskórnej, charakteryzująca się kreska-czerwonymi guzami na skórze. Zmiany te ustępuj samoistnie i nie postawiaj blizn, niemniej jednak ich pojawienie się powinno być powodem do niepokoju. Rumień guzowaty mo-e bowiem wskazywa na wiele chorób, w tym na zaka-e nie WZW, choroby zapalne jelit czy sarkoidoz. Jakie są przyczyny i pozostałe objawy rumienia guzowatego? Na czym polega leczenie tej choroby? Erythema nodosum to stan zapalny skóry i tkanki podskórnej, który objawia się charakterystycznymi dukreskałymi, bolesnymi i czerwonymi guzami na skórze. Choroba najczęściej pojawia się między 10 a 40 r. I 3-6 razy CZ, ciej dotyka kobiety ni kreska m kreska czyzn. Rumień guzowaty, przyczyny i czynniki ryzyka. Przyczyny rumienia guzowatego nie jest znane, jednak istnieje wiele czynników ryzyka, do których należy kreska 1. Zaka kreska enia bakteryjne, PRtki gruźlicy, paciorkowiec, ze szczególnym uwzględnieniem pneumokoków, Yersinia bakterie, które wywołują choroby od zwierząt, oraz salmonella, wirusowe, cytomegalowirus CMV, wirus zapalenia wątroby typu B, HBV, i C, HCV, wirus Epsteina-Barr, EPV, oraz wirus HIV, paso kreska etnicze, ZW baszcza paso kreska toxoplasma gondii, wywołujcy toksoplazmoz. Niektóre choroby sarkoidoza, przewlekłe choroby zapalne jelit, np. choroba Leniowskiego Crohna i wrzodzice zapalenie jelita grubego, choroby tkanki becznej, toczek rumieniowaty układowy, zapalenie wielomi, niowe i skórnomi, niowe, twardzina układowa, choroby zapalne naczyń.
Przyjmowanie niektórych leków, takich jak sulfonamidy, leki przeciwbakteryjne, przeciwpasotyczne i przeciwgrzybicze, antybiotyki, szczególnie penicylina, salicylany, np. popularna aspiryna, oraz gestageny, S obecne w doustnych środkach antykoncepcyjnych. Niektóre stany fizjologiczne, np. C-A, szczególnie koniec i początek 2 trymestru, spadek odporności, BDC wynikiem długotrwałego prowadzenia niehigienicznego trybu życia, złe nawyki żywieniowe, permanentny stres, niedosypianie, przemęczenie. Rumień guzowaty, objawy początkowo w obrębie kończyn dolnych, rzadziej kończyn górnych lub tułowia, zwłaszcza na udach, pojawia się twarde, bolesne, dobrze ocieplone, kreska lwo-czerwone guzki, czasem blaszki. Wraz z rozwojem choroby zmieniają one swój barw na brzow, a następnie zielon i ustępuj samoistnie bez pozostawienia owrzodzeń czy blizn. Objawami współtowarzyszącymi s, złe samopoczucie, stan podgorączkowy lub gorączka, to odpowiedź organizmu na toczący się stan zapalny, bóle stawowe i zapalenie stawów rozwija się u około 50% pacjentów od początku trwania choroby. MOG dotyczy każdego stawu, jednak najczęściej choroba zajmuje stawy skokowe, kolanowe i nadgarstka. Stan zapalny ustępuje po kilku tygodniach, jednak ból i sztywność stawów mogą się utrzymywa nawet przez kilka miesięcy. Zaburzenia ze strony układu pokarmowego, m.in. bóle brzucha, biegunki, objawy zapalenia górnych dróg oddechowych, np. kaszel, chrypka. Ponadto mogą się pojawi objawy choroby podstawowej, BDC i przyczyn rozwoju rumienia guzowatego. Rumień guzowaty. Diagnostyka w przypadku rumienia guzowatego podstawowym badaniem jest badanie krwi, m.in. morfologia i OP, badania serologiczne na obecność antygenów wirusowych. Badaniem rozstrzygającym jest pobranie fragmentu guzka w trakcie biopsji do badania histologicznego.
Rumień guzowaty. Leczenie. Rumień guzowaty wymaga leczenia choroby podstawowej, BDC i przyczyn jego rozwoju. Jeśli za rozwój rumienia odpowiada lek, nale kreska Y jak najszybciej go odstawi. Ponadto terapia obejmuje leczenie miejscowe, OGBAD z 2% roztworu ichtiolu, maci ichtiolowej, maci metanabolowej i mentolowej. Objawy rumienia guzowatego łagodzi się tak kreska E przez odpoczynek z nogami nieco uniesionymi, a tak kreska E przez znak badanie banda kreska Y uciskowych. Pomocne S równie kreska dostateczny pne bez recepty niesteroidowe leki przeciwzapalne. Niektórzy lekarze mogą wykorzystać stary metod, która polega na podawaniu jodku potasu. Tego typu terapia trwa 6-8 tygodni. http://www.poradnikzdrowie.pl/zdrowie/skora/rumien guzowaty przyczyny, objawy i leczenie podkreślenie 35105 HTML.